Nasza miłość to tęsknota i serc płomienny
Dzień dobry. Zapraszam do środka. Zapraszam.
i mocny ramion splot. Z tobą dobrze mi na świecie.
Zapraszam do środka. Tutaj do, to jest gabinet mojego taty. Biurko, przy którym pracował, Zygmunta Piątkiewicza. Tu jest portret babci Sabiny Piątkiewicz z Brodowskich. To jest mama mojego taty. No i tutaj właśnie mam jego rzeczy, jego pamiątki, które chciałabym opowiedzieć. Ten gramofon ojciec miał chyba szesnaście lat, jak dostał w prezencie od swojego ojca, od Stefana Piątkiewicza. To był dwudziesty dziewiąty rok, to był hicior, taki gramofon. <laughs> Także sprawiał mojemu tacie dużo radości, zapraszał kolegów, kupował płyty. No i to zostało do dzisiaj. Tak.
Dwie papuszki w klatce złotej, zakochane dwie istoty. A to my, oboje ja i ty, szczęśliwi, że nic nie rozłączy nas.
To jeszcze chciałam pokazać też bardzo ciekawą pamiątkę. To są pierwsze insygnia władzy sędziowskiej mojego dziadka Stefana Piątkiewicza w wyzwolonej Polsce po odzyskaniu niepodległości. Dziadek zaczął sprawować swój urząd w dwudziestym trzecim roku. Wtedy sędziowie nie nosili jeszcze tóg, tylko właśnie taką szarfę. Mój ojciec, Zygmunt Piątkiewicz, kontynuował tradycje prawnicze w czwartym pokoleniu. Pierwszy był mój prapradziadek Jacenty, później Henryk Piątkiewicz, syn Jacentego, później Stefan Piątkiewicz, mój dziadek i wreszcie mój tata też skończył prawo. O, tutaj też takie fajne zdjęcie, to jest mój tata tutaj, to jest też w tych Bogudzienkach, to są kuzyni.
No i to są też zdjęcia taty tutaj. O. Po wojnie, po zakończeniu wojny rozpoczął tutaj w Krakowie swoją pracę. Jego powołaniem było być prokuratorem z tego względu, że chciał oskarżać zbrodniarzy hitlerowskich i właśnie jego pierwsza praca to była właśnie w Komisji Badania Zbrodni Hitlerowskich i oskarżania byłych zbrodniarzy hitlerowskich. Mój tata poznał moją mamę. W pięćdziesiątym trzecim roku się pobrali, w Zakopanem ją poznał. No i zamieszkali właśnie w Nowej Hucie. Zresztą mieszkanie, w którym obecnie się znajdujemy, właśnie to jest to mieszkanie i to było wcześniej mieszkanie służbowe, było właśnie organów prokuratury. Jeszcze jak rodzice się sprowadzili, to nawet jeden pokój był zajęty przez urzędniczkę jeszcze z prokuratury. No i sprowadzili się tu w pięćdziesiątym piątym roku, bo wtedy otrzymali to mieszkanie i ja się urodziłam <laughs> w rok później. Także wszystko zostało skrzętnie zaplanowane. O, pokażę teraz zdjęcia związane z Nową Hutą. I tutaj bardzo fajne zdjęcie na przykład moich rodziców w Alei Róż. To jestem ja, a tutaj jest moja mama, tu mój tata. I to jest właśnie ta Aleja Róż, jeszcze budynek nieotynkowany. To jest kapitalne zdjęcie właśnie. Ojciec już y, mieszkając w Nowej Hucie zaczął prowadzić, to była sprawa Mazurkiewicza, słynnego tego mordercy Władysława Mazurkiewicza, słynny proces w pięćdziesiątym szóstym roku. Ja się urodziłam y, w maju, a tata miał te mowy oskarżycielskie w czerwcu. Bo nawet, oj, tu chyba jest nawet takie zdjęcie z tego procesu. To jest właśnie zdjęcie i tutaj byli oskarżycielami mój tata Zygmunt Piątkiewicz i pan Brandys. No i później też głośna była sprawa Wójcika, który udawał, że jest lekarzem. Wójcika, Zdanowicza, no i, najgłoś-, i bardzo głośna sprawa Karola Kota, który, to gdzieś sześćdziesiąty trzeci rok, który mordował no, dzieci i, i staruszki, napadał. Był nazywany wampirem krakowskim, który siał postrach na cały Kraków. Wszyscy się wtedy rzeczywiście bali wychodzić z domu. Tata oczywiście realizował się jako prokurator, no ale praca wymagająca i też niebezpieczna, ponieważ no, też zdarzało się, że tata dostawał anonimy, że mu dziecko porwą. Nie do końca sobie zdawałam z tego wszystkiego sprawę. No więc czułam, że coś jest nie tak i miałam tego świadomość. No i pewnie dlatego też w przyszłości no, Nie wybrałam też tego zawodu, nie, nie poszłam na prawo, bo, no bo jednak cały czas był taki dyskomfort. Wiem, że w konsekwencji ta, tacie było trochę przykro, że, że właśnie nie, nie przedłużyłam tej, tej linii prawniczej. No a tutaj e, są moje zdjęcia e, z moich, z moich pokazów modowych. To jest ostatnia moja e, taka pasja. No, e, od kiedy jestem na emeryturze, to właśnie z, zajęłam się e, stylizacją e, dla seniorów i nie, seniorek, ale też nie tylko, taka moda trochę międzypokoleniowa i, i to tak się zadziało już od, od pięciu lat, że robię te pokazy i to się podoba jako Wok Nowa Huta. No i to jest, to daje mi tak, takie poczucie spełnienia.